Właściwie to nawet sam nie wiem, kiedy założyłem konto na fejsie. Jeszcze niedawno internetowy świat był dla mnie pojęciem obcym. Do tej pory skupiłem się na układaniu sobie życia u boku innej osoby. Tą osobą była Basia. Muszę przyznać, że zakochałem się w niej równie szybko, jak szybko okazało się, że jest po raz pierwszy w ciąży. Myślicie, że się załamałem? Nic z tych rzeczy. Cieszyliśmy się oboje. Kochałem ją bez reszty i każdego dnia starałem się jej to okazywać. Niebawem wzięliśmy ślub i wreszcie zamieszkaliśmy razem. A potem życie, a właściwie kilka dobrych lat, potoczyło się w pędzie i wirze codzienności. Praca, dom, obowiązki. Nie powiem, było ciężko. Nieraz brakowało pieniędzy i czasu na wszystko, ale dawaliśmy radę. W międzyczasie Basia znowu zaszła w ciążę. Dziewięć miesięcy później miałem dobrze płatną pracę, wspaniałą żonę i dwie śliczne córeczki, Zosię i Hanię. Dzieci rosły szybko i zdrowo. Kiedy poszły do szkoły, okazało się, że wreszcie mogę trochę odetchnąć od nieubłagalnie pędzącego życia. To znaczy, przychodzi taki czas w życiu faceta, że zamiast dorabiać po godzinach, wraca do domu, siada na kanapie przed telewizorem i nie ma z tego powodu ani wyrzutów sumienia, ani pustej lodówki. Basia też znalazła dobrze płatną pracę, więc powodziło nam się jak mało komu. Byłem szczęśliwy. Wierzyłem, że zasłużyłem na szczęście moją ciężką pracą i niezliczoną ilością kropel potu, jaką wylałem, aby móc tak jak w tamtej chwili żyć. Jednak wszystko się zmieniło, kiedy zarejestrowałem się na Facebooku. W jednej chwili zdałem sobie sprawę, jak bardzo zaniedbałem swoje życie towarzyskie. W zaledwie kilka dni miałem na koncie ponad stu znajomych i ciągle otrzymywałem nowe zaproszenia. Naprawdę fajnie było odnowić niektóre znajomości. Stary, gdzie ty się podziewał przez te wszystkie lata? Jak to gdzie? Żyłem dla rodziny, a dziś byłem w sytuacji, gdzie mogłem pogodzić pracę z przyjemnością. Kiedy już wydawało się, że moje spokojne, ułożone życie zaczęło także mieć aspekt towarzyski, otrzymałem zaproszenie z aplikacji o nazwie Malkach. Witaj, Tomaszu. Według moich informacji masz trzydzieści jeden lat, żonę Barbarę oraz dwoje dzieci, Zosię i Hanię. Teraz już nie musisz się martwić o waszą przyszłość. Kliknij lubię to, a Malkach każdego dnia doradzi, podpowie lub ostrzeże cię o nadchodzącym niebezpieczeństwie. Nie bądź obojętny na los. Spójrz w przyszłość razem z Malkach.
Początkowo odebrałem to jako wręcz horoskopowo podobną aplikację. Moje dane były ogólnodostępne dla wszystkich i zachęcała ogólna liczba lajków. Aż trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery kliknięć lubię to. Nie wiem, co mną wówczas kierowało, bo nigdy nie byłem przesądny, a horoskopy czytałem tylko z braku innej lektury, no ale kliknąłem lubię to. Witaj w krainie Malkach, powitał mnie baner. Odtąd twoje życie nabierze zupełnie innego kształtu. Rozsunęły się zasłony prawdy i to, co dotąd było nieznane, stanie się dla ciebie drogą i prawdą. Następnego dnia po powrocie z pracy założyłem ciepłe kapcie, zrobiłem sobie aromatyczną kawę i zasiadłem przed ekranem monitora. Facebook powitał mnie kilkoma nowymi zaproszeniami od znajomych oraz jedną wiadomością od aplikacji Malkach. Miałem mnóstwo czasu. Dziewczynki będą jeszcze kilka godzin w szkole, a Basia wróci z pracy dopiero późnym wieczorem. Zaakceptowałem zaproszenia i wszedłem na wiadomość od Malkach. Poznaj nieznane. Na ekranie pojawił się jakby pionowy schemat. Miałem do wyboru Tomek, Basia, Zosia, Hania, Porada. Uśmiechnąłem się i kliknąłem w Basia. Spodziewałem się zobaczyć wróżbopodobny wiersz w stylu interaktywnych wróżek, ale moim oczom ukazał się taki tekst. Witaj, Tomaszu. Zdecydowałeś się otworzyć wrota wiedzy, które do tej pory znajdowały się poza zasięgiem twojego wzroku. Oto one. Dokładnie za dwadzieścia siedem minut zadzwoni do ciebie Basia i poinformuje cię, że musi zostać dzisiaj dłużej w pracy. Wytłumaczy się nadmiarem obowiązków. Jednak to nie będzie prawda. Basia cię okłamuje. Od przeszło roku potajemnie spotyka się z Wojtkiem. Dziś także będą razem. Zrobią to w służbowej ubikacji. Zapewne nie do końca uwierzysz w wiarygodność Malkach, ale prawda nosi moje imię. Jako dowód sprawdź po powrocie jej majteczki. Będą mokre i zapewne ich zapach będzie nosił woń, której nie da się pomylić z niczym innym niż ze spermą Wojtka. Wściekłem się. Pomyślałem, że to jakiś niesmaczny żart. Nie wyobrażałem sobie, kto mógłby w tak perfidny sposób obrazić mnie oraz moją żonę. Zawsze świetnie nam się układało tak w rozmowie, jak i w łóżku. To było ohydne. Chciałem czym prędzej kliknąć w charakterystyczne nie lubię na stronie. Jednak okazało się, że aplikacja nie posiada takiego odnośnika. To stąd tyle lajków, pomyślałem. Opuściłem to miejsce. Chciałem o tym po prostu zapomnieć. Włączyłem sobie jakąś muzykę, kiedy niebawem odezwał się telefon. To była Basia.
Byłem w szoku, kiedy oznajmiła mi, że musi dzisiaj zostać dłużej w pracy. Tłumaczyła się, tak jak przepowiedział Malkach. Trudno w kilku słowach ująć, jak się wówczas poczułem. Nieopisany ból rozpaczy zalał moje serce. Poświęciłem tej rodzinie absolutnie wszystko. Każdą minutę, każdą kroplę krwi i miłości. Wydaje mi się, że wówczas jeszcze nie do końca wierzyłem, że to może okazać się prawdą. Gdzieś na tylnych półkach zranionego umysłu tliła się iskierka nadziei, że zostałem wplątany w jakąś perfidną grę, w której także uczestniczyła moja żona. Jednak moje nadzieje przepadły, kiedy rzeczywiście odkryłem na jej majteczkach cuchnące, lepkie ślady. Zupełnie nie wiedziałem, jak mam się zachować. Mogłem przecież zrobić potworną awanturę, pobić ją, cokolwiek. Taki byłem wściekły. Jednak milczałem. Kiedy położyliśmy się do łóżka, a z pokoju obok usłyszałem cichutki, miarowy oddech moich dzieci, zapłakałem. To tak potwornie bolało. Chciałem wyć albo umrzeć, ale najgorsze dopiero miało nadejść. Następnego dnia po nieprzespanej nocy nie poszedłem do pracy. Wytłumaczyłem się wszystkim złym samopoczuciem i zostałem w domu. Odczekałem, kiedy Basia i dzieci wyjdą z domu i włączyłem komputer. Potworne myśli wirowały mi po głowie. Jeżeli to, co wczoraj okazało się prawdą, to jakie ukryte prawdy kryją się pod odnośnikami Zosia i Hania? Rodziło się jeszcze jedno pytanie. Kim u licha jest Malkach lub czym jest? Nie wiem, czy byłem gotowy zmierzyć się z kolejną odsłoną prawdy, ale do cholery byłem głową tej rodziny. Zostałem zdradzony, ale musiałem przecież walczyć o dzieci. Nie wyobrażałem sobie dalszego życia u boku kobiety, która mnie oszukuje. Mimo wszystko postanowiłem być twardy. Wszedłem na stronę i drżącą dłonią kliknąłem odnośnik Zosia. Nie wiem, jaka siła sprawiła, że tamtego dnia nie postradałem zmysłów. Kiedy przeczytałem, co ma nastąpić, a wierzyłem w to, że tak będzie, jak jasna cholera, znów zalałem się łzami. Boże mój, dlaczego? W tamtej chwili tylko tyle mogłem zrobić. Witaj, Tomaszu. Po raz kolejny otwierasz okna innego wymiaru. Wymiaru, gdzie prawda nie skrywa się pod parasolami zamkniętych powiek. Zostań z Malkach. Obdarzę cię wiedzą, z której nie każdemu będzie dany zaszczyt korzystać. Jedyna prawda. Oto ona. Twoja starsza córeczka Zosia jest śliczną dziewczynką. Ma cudowne blond loczki i błękitno-kryształowe oczka. Jednak nawet na najczystszych diamentach kiedyś pojawią się rysy.
Kilka tygodni temu w klasie twojej córeczki zorganizowano coroczną akcję badania wzroku. Stwierdzono wówczas u Zosi minimalną wadę oczu. Okulistka zasugerowała okularki korekcyjne, które w krótkim czasie naprawią wykrytą wadę. Niestety sprawa jest o wiele poważniejsza. Tomaszu, twoja córka cierpi na rzadką chorobę, zaćmę całkowitą, która spowoduje, że za około trzy lata całkowicie oślepnie. Nic nie jest w stanie zatrzymać postępującej choroby. Jej życie zamieni się w koszmar, kiedy pewnej nocy na wskutek swojej ślepoty zabłądzi w namieście i zostanie brutalnie zgwałcona oraz pobita. Będzie niewidoma i resztę swojego życia spędzi na wózku inwalidzkim. Zacząłem się modlić, żeby to nie okazało się prawdą, ale po chwili dotarło do mnie, że nie chcę się modlić do Boga, który pozwoliłby, żeby mojemu dziecku zadano takie okrucieństwo. Wiadomość od Malkach, czymkolwiek to było, dotycząca Basi, okazała się prawdą. Uwierzyłem też, że to się spełni. Tego dnia potrzebowałem czegoś mocniejszego, żeby nie okazać po sobie strachu oraz rozpaczy. Musiałem się napić. Niedużo. Tyle tylko, ażeby zachować pozory normalności mimo tylu zadanych katuszy. Kiedy dziewczynki wróciły ze szkoły, chciałem do nich podbiec i przytulić je najmocniej jak potrafię. Szczególnie Zosię. Jednak to Zosia podbiegła do mnie, wlepiła we mnie swoje błękitne oczy i zapytała. Tatusiu, czy podobają ci się moje nowe okularki? Byłem ojcem tej rodziny. Mimo ogromu nieszczęść, jakie miały niebawem nas spotkać, to ja powinienem stać na straży normalności. Nie chciałem, żeby ta wiedza stała się dla nas ciężarem, a wręcz przeciwnie. Postanowiłem nie dać się złamać i od teraz bacznie obserwować, co miało dalej się wydarzyć. Musiałem temu zapobiec. Uwierzyłem, że potrafię obrócić bieg przyszłości, złamać krzywą przestrzeni i zbudować rozdział w karcie naszej historii inny niż przepowiedziany przez Malkach. Jeszcze nie wiedziałem, jak tego dokonam, ale stało się to wówczas moim celem. Na razie jednak zostawiłem wszystko po staremu, choć nie wyobrażacie sobie, jak trudno spojrzeć w oczy kobiecie, którą kochasz, wiedząc, że zdradziła cię niczym perfidna wesz. Nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, jakie uczucia targają mą duszą, kiedy kładę rękę na policzku córeczki, wiedząc, że niedługo przestanie mnie oglądać. Kolejny dzień i kolejna odsłona. Zadzwoniłem do pracy i wziąłem kilka dni urlopu. Dzieciaki przytuliłem mocno jak nigdy i odesłałem do szkoły. Basia martwiła się o mnie, że źle wyglądam. Nie wierzę jej. Na wychodne do pracy pocałowała mnie w usta, ale jej fałszywy pocałunek smakował niczym fekalna lura. Jeszcze nie zdecydowałem, co z nami będzie. Pora na odsłonę Hani. Pomyślałem, że niewiedza o tym wszystkim byłaby dla mnie niebem, ale było już za późno. Spojrzałem w głąb otchłani, a otchłań spojrzała w głąb mnie. Kliknąłem Hania.
Witaj, Tomaszu. Otwierasz kolejny rozdział Księgi Prawdy. Wiedza jest darem, a strach zapowiedzią klęski. Nie lękaj się prawdy. Oto ona. Ty i Basia byliście wzorowym małżeństwem. Jednak jedno z was postanowiło spróbować owocu z zakazanego drzewa. Sama myśl o tym rozdziera twoje zranione serce, a cóż, dopiero całe życie u boku osoby, która cię tak potwornie zraniła. Nie będziecie tak potrafili żyć. Za około rok weźmiecie rozwód. Wasza rozłąka szczególnie mocno uderzy dzieci. Nie będą potrafiły znieść myśli, że dotąd kochający się mama i tata już nie będą razem. Tak oto pewnego dnia zamyślona Hania będzie wracać ze szkoły. W ten dzień będzie padał deszcz, a niebo zasłonią czarne chmury. Wejdzie na przejście dla pieszych, ale zapomni się wcześniej rozglądnąć w prawo i w lewo i znowu w prawo, tak jak ją uczyłeś, Tomaszu. Samochód nie zdąży wyhamować. Będziecie jej ostatnią myślą i wspomnieniem. Zdawałem sobie sprawę, że wcześniej czy później musimy rozstać się z Basią. Mógłbym próbować zmienić bieg wydarzeń i po prostu udawać, że nic się nie stało. Nie będzie rozwodu, nie będzie wypadku. Wypadku przez nas. To tak, jak ja bym siedział za kierownicą samochodu, który zabije mi córkę. Jednak tak się nie da. Żaden człowiek nie potrafiłby już wrócić do normalności, dysponując taką wiedzą. Absolutnie nie wyobrażałem sobie życia u boku Basi, nawet za cenę uratowania życia Hani. To haniebne, ale postawcie się na moim miejscu, jeżeli potraficie. Pomyślałem wtedy o samobójstwie, które pozbawiłoby mnie oglądania cierpienia i śmierci mojej rodziny. Jednak byłoby to z mojej strony egoistyczne i plugawe. Przeżywałem dramat, ale wierzyłem, że znajdzie się sposób, żeby jeszcze wszystko naprawić. Tym sposobem mógł okazać się Malkach, tajemnicza aplikacja na portalu społecznościowym. Przerażające, że każdy użytkownik miał do niej dostęp. Pomyślałem o liczbie, która informowała o ilości użytkowników. trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt pięć. Horror. Postanowiłem wszystko postawić na jedną kartę. Zaryzykowałem po raz ostatni i znowu zalogowałem się na portal. Została mi ostatnia ikona do odkrycia. Porada. Do tej pory Malkach nie okłamał mnie. Nie zdradził, nie oszukał. Cokolwiek znajdowało się pod odnośnikiem, porada, musiało być prawdą i drogą. Zaufałem mu. Kliknąłem na porada. Witaj, Tomaszu.
Pomogłem im wszystkim. Musiałem. Taka moja rola. Strażnik spokojnego życia. Opiekun. <coughs> Ojciec. Nikt już nie będzie cierpiał, bo ja uratowałem ich od piekła, jakie zgotował im los. Dziękuję ci, Malkach. To ty ocaliłeś nas od cierpienia i bólu. Po wsze czasy będę ci wdzięczny za odkrytą prawdę i poradę. Zastosowałem się do niej. Otworzyłem swe żyły tak, jak mi poradziłeś. Zanim upłynie ze mnie krew, chcę pożegnać się z dziećmi i żoną. Wybaczyłem jej przed śmiercią. Patrzę na nich. Leżą w swoich łóżkach. <clears throat> Nie śpią. Nie oddychają. Pomogłem im siekierą. Tak jak kazałeś. Zosia, Hania. Poukładałem ich ręce i nóżki na miękkich poduszkach. Tułów i główki niżej. Tam, gdzie je posłałem, nie będą im potrzebne. Otworzyłem im bramę raju. Na pewno tam trafią, bo jesteś nieomylny, Malkach. A ciebie, Basiu, zawsze będę kochać. Nawet pomimo tego, co mi zrobiłaś. Całuję jeszcze raz w lepkie usta i odchodzę stąd, ściskając w dłoni twoje jeszcze ciepłe, ociekające czerwoną miłością serce.